It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money.
Witam. Witam, witam. Dzisiaj jest już to ostatni dzień mojego pobytu w Singapurze, ale jak Wam obiecałem, chciałem Wam pokazać e, miejsce, w którym znajduje się giełda. Dla osób interesujących się finansami to są fajne, e, fajne rzeczy. I giełda w Singapurze nazywa się S G X, jak widzicie tutaj. I S G to jest taki skrót od Singapur, a X no to Exchange, więc, więc Singapore Exchange. I teraz widzicie, on znajduje się to w budynku, znajduje się to w budynku, e, S G X Center. I teraz popatrzcie na to, żebyście zobaczyli, jaki to jest kolos. Popatrzcie, gotowi? Jedziemy do góry. Popatrzcie, to jest, tak wygląda ten budynek giełdy w Singapurze. Nie wiem, ile on ma, nie wiem, ile ma pięter, ale to jest, to jest ogromny budynek. Popatrzcie, nawet nie wiem, ile ma pięter, tak na oko pięćdziesiąt może. Więc okej, więc teraz już jest po godzinach handlu. E, już jest godzina piąta tutaj na miejscu. I jak to wygląda na zewnątrz? No specjalnie dużego ruchu nie ma, albo już ludzie wyszli, albo może dopiero będą wychodzić. Także tam w środku też macie, też macie napis S G X. Ok, teraz jest otworzone drzwi. Fajnie widać S G X, Singapore Exchange. I tutaj są notowania spółek. Normalny tutaj L E D display. I sobie notowania jadą. Tutaj też widzę, że mają wstawkę C N B C. Ktoś mówił, że tutaj gdzieś C N B C ma w ogóle swoje biuro, gdzie kręcą, także obejdziemy sobie tutaj, żeby to, żeby to zobaczyć. Takie rzeczy mnie, takie rzeczy mnie interesują, bo będąc w tym temacie fajnie zobaczyć, jak, w których miejscach te giełdy są, jak wyglądają, bo z tych wszystkich miejsc w Singapurze dla takiego zwykłego, przeciętnego człowieka to jest najlepsze miejsce. Dlatego, że dzięki właśnie takim miejscom jak, jak giełda, my możemy też zarobić. Możemy te swoje ciężko zarobione pieniądze, e, pomnożyć. E, w każdym kraju, no szczególnie też w takim kraju jak Singapur, mocno rozwiniętym kraju, będą konkretne, solidne biznesy, do których my możemy się dołączyć. Będą deweloperzy, będą finansowe spółki z fi-, sektora finansowego, jak i rozmaitych innych. Również będą z pewnością zachodnie spółki, czy s-, spółki z innych krajów wylistowane albo częściowo wylistowane tutaj. Widzicie tutaj, żebyście zobaczyli, jak ten downtown wygląda, w którym miejscu ta giełda jest. Także to są wszystko wokół nas wysokie budynki.
Także one mają, ten może ma z pięter sześćdziesiąt, może więcej. Wysokie, wysokie budynki, także jesteśmy w samym centrum, w samym centrum finansowym. No i właśnie, taki sobie przeciętny człowiek, jak się nauczy tego biznesu, to może odnieść pożytek. Popatrzcie, tutaj się muszą przewijać naprawdę miliardy dolarów, jeżeli nie dziesiątki. I teraz dzięki temu, że system mamy taki, jaki mamy, my normalni ludzie możemy się do tego systemu podłączyć. Ja akurat mam tutaj swoje konto brokerskie do międzynarodowego handlu, jak wiecie, w Singapurze. Natomiast dzisiaj pochodziłem po bankach, chcę znaleźć najlepsze rozwiązania bankowości i, i e, miałem dość produktywny dzień. E, odwiedziłem kilka banków, dowiadywałem się, co jest możliwe, w jakich walutach, czy można te pieniądze wypłacać, jak otwierać, jak potwierać te rachunki. Ogólnie rzecz biorąc, nie jest to prosta sprawa, muszę Wam od razu powiedzieć. Nie jest to prosta sprawa, ale jest to, ale jest to możliwe. Trzeba przygotować rozmaite dokumenty, które wymagają. Na, dla niektórych osób to może nie jest możliwe, ale akurat ja już w Tajlandii mieszkam od, od wielu lat, rozmaite dokumenty i tak dalej mam. Na przykład w jednym z banków nie, nie chcą otwierać, w jednym z banków nie chcą otwierać kont dla obywateli polskich z jakiegoś powodu. Więc na przykład polskie I D nie jest dobrym dokumentem na przykład do ustalenia tożsamości, a z tego co rozumiem nawet nie chcą Polakom otwierać. E, taka dziwna sytuacja, nie? Bo próbowałem się dowiedzieć, jak to wygląda na przykład na australijskim paszporcie, na polskim, jak to wygląda, jak to wygląda dla, dla korporacji. Także praktycznie dzisiaj, mówię Wam, murowane, murowane pięć godzin. Murowanych pięć godzin spędziłem dzisiaj w rozmaitych bankach i dosłownie wyszedłem z jednego z banków pół godziny temu i tutaj właśnie odszukałem tą, tą giełdę. Tutaj popatrzycie trochę dalej. O, także, także tak to tutaj wygląda. Mam nadzieję, że to była ciekawa relacja z Singapuru. Ehm, Pokazałem Wam dużo rozmaitych aspektów tego miasta. E, Także to jest tak, jakbyście ze mną tutaj na ma- małą wycieczkę do tego centrum finansowego świata przyjechali. No i co jeszcze Wam mogę powiedzieć, w ciągu dnia tutaj jest super, super gorąco. Także jak nie macie na przykład wysokiej tolerancji na bardzo gorącą pogodę, no to nie wiem, czy Wam by się tutaj Singapur <laughs> podobał. Ok, pozdrawiam wszystkich i życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia niebawem.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym.